Przychodziła kasa do nas na konto, żadnej automatyzacji, nic nie mieliśmy. Wszyscy.
Kojarzy się z tymi przedstawicielami handlowymi.
Tak, musimy znać swojego idealnego klienta.
Prowadząc firmę, zapominamy, do kogo, komu chcemy sprzedawać często.
Mamy ten idealny wzór naszego klienta, to pod tego klienta możemy stworzyć konkretną kampanię sprzedażową.
Jeśli sprzedajemy dla każdego, to tak naprawdę nie sprzedajemy dla nikogo.
Jeżeli będziecie to sprzedawać do wszystkich, to jesteście tak w czerwonym oceanie.
Czyli wiemy, komu chcemy sprzedawać, to tworzymy pod niego produkt.
Hej, mamy taki, taki produkt, jesteście zainteresowani, napiszcie do nas na priv, wyślemy wam numer konta.
Wielu przedsiębiorców zaczynając, zaczynają od strony internetowej, logo.
Tylko wypuśćcie go taki, jaki jest, a potem w locie to naprawiajcie.
Ze mną dzisiaj Adrian Kaproń, mąż, partner życiowy i biznesowy Agnieszki Kaproń, słynnej logopedki, którą możecie znaleźć na różnych kanałach.
Witam.
I wprowadzamy taki nowy format. Będzie to trzy zasady, które dana osoba prowadzi w biznesie, ale które się też przekładają na życie prywatne. Więc Adrian, ty ogólnie nie jesteś widoczny, ale prowadzisz wszystko od strony technicznej, ogarniasz.
Zgadza się.
Coś jeszcze byś dodał?
Nie, po prostu robię, jestem od tej brudnej roboty.
Szczególnie widzimy jakąś osobę, która prowadzi biznes, to zapominamy o tych ludziach, którzy są za. Więc twoja taka pierwsza zasada.
Pierwsza zasada, którą się, którą, yy, która jest dla mnie ważna w biznesie, w biznesie, to jest po pierwsze sprzedaż. Bez sprzedaży nie ma wzrostu w firmie, yy, nie ma, yy, nie ma niczego tak naprawdę, więc jeżeli zakładamy jakąkolwiek firmę, my myślimy o czymkolwiek, o jakiejś usłudze czy produkcie, to zawsze musimy mieć to w głowie, że musimy znać swojego idealnego klienta, jaki jest twój awatar klienta, w jaki sposób chcesz do niego dotrzeć, jak chcesz mu sprzedawać. Wiem, że w Polsce sprzedaż nie jest może sexy, raczej wszyscy...
Mhm. Kojarzy się z tymi przedstawicielami handlowymi, którzy...
Tak, każdy myśli, że w firmie to trzeba mieć przedstawiciela i on musi hulać od firmy do firmy, natomiast tak to nie musi wyglądać.
No. Mhm.
Sprzedaż to, je, to są pewne kroki, które trzeba wykonać, żeby po prostu zarobić pieniądze. Jeśli mamy sprzedaż, to mamy czas, uwalnia nam to czas, mamy, możemy rozwijać firmę, możemy myśleć o nowych produktach, o wszystkim innym. Jeżeli tej sprzedaży nie ma, to wszystko inne będzie kulać tak naprawdę. Więc uważam, że najważniejsza w firmie jest sprzedaż.
Tak, czyli tak naprawdę prowadząc firmę zapominamy, do kogo, komu chcemy sprzedawać często, tak? Bo mówisz, że grupa docelowa i wiele osób nie wie, kto jest grupą, bo czasem mówi się, że wszyscy, ale tak naprawdę...
Tak, po, Tak, y, trzeba zbudować sobie w ogóle przed tym, jak chcemy ogłosić swój produkt, usługę, co by to nie było, to warto jest się zastanowić nad tym, jak wygląda swój idealny awatar klienta, czyli czy to jest facet, czy to jest kobieta, ile ma lat, co robi w życiu, czy prowadzi firmę, czy jest to zwykły, zwykła osoba, ile zarabia, jakie ma upodobania, po, po co te informacje?
Mhm. Mhm. Tak, ile zarabia na przykład, bo też, bo to jest ważne.
Dlatego, że jak już mamy ten idealny wzór naszego klienta, to pod tego klienta możemy stworzyć konkretną kampanię sprzedażową.
Mhm.
Czyli nie skupiamy się na tym, żeby łapać wszystkich, tylko skupiamy się nad tym, żeby złapać ten idealny, idealnego, ten idealny awatar. Dlaczego? Bo tak jest łatwiej. Nie wiem, zajmujecie się z obsługą, sprzedażą stron internetowych.
Mhm.
I teraz, jeżeli będziecie to sprzedawać do wszystkich, to jesteście tak, w takim, jakby to powiedzieć, czerwonym oceanie, gdzie macie ogromną konkurencję, musicie z tym walczyć.
Tak.
Ale w momencie, kiedy wprowadzilibyście, przemyślelibyście na przykład awatar swojego klienta i, i on by był w jakiś sposób unikatowy, no to przyciągalibyście tego klienta, który na przykład, nie wiem, e, y, tworzycie stronę tylko na przykład dla, e, dla fitnessu albo dla kobiet, dla przedsiębiorczych kobiet, które na przykład, nie wiem, szkolą osoby, inne kobiety i tak dalej.
Mhm. Mhm. Tak.
Znaczy, nie szkolą, tylko pomagają, pomagają na przykład odchudzać.
Taka sp- specjalizacja po prostu.
Tak, po prostu zwęzić to, zwęzić ten rynek.
Mhm. Jeśli sprzedajemy dla każdego, to tak naprawdę nie sprzedajemy dla nikogo.
Dla nikogo.
A jeszcze sam uczyłeś się sprzedaży, czy nie wiem, jakieś kursy doszkalające?
No, zupa pomidorowa. W ogóle jeśli chodzi o sprzedaż, to ja już w, w czasie licealnym bardzo, ten temat mnie bardzo interesował. Czytałem bardzo dużo książek, brałem też udział w różnych, śmieszne, bo rozmawialiśmy dzisiaj o tych M L M-ach, brałem udział w różnych projektach M L M-owych, na których no, faktycznie nie zarobiłem pieniędzy, ale nauczyłem się jakby pewnych schematów sprzedażowych, dzięki których teraz mogę to odzwierciedlić w, w moim biznesie.
Mhm. Tak. Doświadczenie jakieś.
I to nie są wcale schematy typu jak rozmawiać z klientem, bo ja nie rozmawiam z klientem, u mnie też klient rozmawia.
Mhm. Ale jakie techniki sprzedażowe można zastosować?
Ale tak, jak wywrzeć to, żeby na przykład mój klient zbudować potrzebę kupienia danego produktu czy usługi.
Mhm.
Dlatego mówiłem, że ważna jest sprzedaż. Że uważam, że bez sprzedaży to, to, to nic nie będzie działało.
Okej.
Dobra, a więc w takim razie druga zasada.
Drugą zasadą, którą bym polecił osobom, najpierw klient, potem reszta.
Mhm.
Czyli jeśli, e, jeśli zastanawiacie się nad jakąś usługą, czy to produktem, to w pierwszej kolejności zastanówcie się, znowu, to jest, ciągle będę wracać do tego początku tej sprzedaży, że, że najpierw trzeba się zastanowić, kto może ten dany produkt kupić i nawet w etapie pre-sale'u zaproponować tej osobie wersję jakąś zniżkową produktu, usługi, po to, żeby pozyskać pierwszych klientów i zrozumieć w ogóle ich dalsze obiekcje, bo pewnie jak tworzycie jakiś produkt, usługę, to już wiecie, z czym się ta osoba boryka, tak, jakie, jakie ma wyzwania.
Mhm. Mhm.
Natomiast jeżeli zrobicie to na odwrót, czyli najpierw zajmiecie się stroną internetową, najpierw zajmiecie się nawet zbudowaniem produktu.
Mhm.
Ja wiem, że to dziwnie brzmi, że ja najpierw nie mówię o produkcie, tylko mówię o, o kliencie.
Tak. Mhm.
Dlatego, że nawet jeżeli zrobicie idealny produkt, a okaże się, że ten produkt nie łyknie w środowisku, tego nikt nie będzie potrzebował, to co z tym dalej zrobić?
Mhm. To
Dlatego uważam, że najważniejszy, najważniejszy jest pierwszy klient, a potem dopiero reszta, tak? Czyli nie przejmować się.
tak, czyli jakby to, co powiedziałeś w pierwszej zasadzie, że najpierw mamy klienta, czyli wiemy, komu chcemy sprzedawać i potem dopiero jak już określiliśmy te, dokładnie tego klienta, to tworzymy pod niego produkt, no bo jeśli sobie wymyślimy produkt za dziesięć tysięcy na przykład, a okaże się, że naszą grupą docelową jest powiedzmy niski, tak, e, jakby osoby, które ni-, mało zarabiają, niskobudżetowe, no to nagle zo-, okaże się, że nie mamy w ogóle sprzedaży.
Tak. Niskobudżetowo, tak. Że nikt to nie chce kupować, tak. My tak zaczynaliśmy w ogóle z Agnieszką, że my nie mieliśmy strony internetowej, natomiast mieliśmy jakby swoją tą społeczność i wypuściliśmy, najpierw było trochę takie jakby badanie rynku, co, co potrzebują logopedzi. No Agnieszka wiedziała, bo sama jakby tworzyła swoje pomoce i potem wypuściliśmy pierwszy jakiś tam mikroprodukt, my sprzedajemy jakby e-booki i my nie mieliśmy strony internetowej, ja miałem założoną działalność, to było w dwa tysiące dziewiętnastym roku i wyglądało to tak: hej, mamy taki, taki produkt, w tym produkcie dostaniecie to i to i to, jeśli jesteście zainteresowani, napiszcie do nas na priv, wyślemy wam numer konta.
Mhm. No tak. Mhm.
I tak wyglądało, żadnej strony, niczego.
No tak, no.
Przychodziła kasa do nas na konto, żadnej automatyzacji, nic nie mieliśmy. Przychodziły pieniądze, potem wysyłaliśmy tego e-booka do osoby na, na maila, potem dostawała ta osoba paragon, fakturę.
Mhm.
I tak wyglądały pierwsze sprzedaże, dopiero potem strona internetowa, automatyzacja tego całego procesu.
Tak, właśnie to, co też powiedziałeś, że wielu przedsiębiorców zaczynając, tak jak powiedziałeś, zaczynają od strony internetowej, logo, y, Skupiają się na czymś, co tak naprawdę jest dopiero ważne później, a najważniejsza jest ta pierwsza zasada plus ta druga, którą teraz.
Tak dalej. Nieistotne.
No dobra, to w takim razie trzecia zasada.
Trzecia, to wszystko się łączy.
Mhm.
Najpierw jakość, potem jakość.
Mhm.
Co to znaczy?
Tak, no to...
Jeśli macie pewien pomysł, który, który chcielibyście zaimplementować, to nie myślcie nad tym, żeby on był idealny, tylko wypuśćcie go taki, jaki jest, a potem w locie to naprawiajcie. Zderzcie się z rynkiem, bo może się okazać potem, że wy się napracujecie, posiedzicie nad jakimś projektem miesiąc, dwa, trzy, pół roku, rok, wychodzicie z tym produktem, usługą, a rynek, zderzacie z ry-, się z rynkiem, a to nie kupuje nikt. No i teraz wasz, y, spędziliście na to rok, y, rok czasu i to tak naprawdę my będziecie starać się to naprawiać, a mogliście w czasie tego roku wypuścić dwanaście różnych produktów, nawet mikroproduktów, y, i zoba-, i sprawdzać, jak na to reaguje rynek.
Mhm.
Bo może się okazać, że wy macie teoretycznie grupę docelową ustaloną, wiecie, komu sprzedajecie, ale oni nie kupują.
Mhm.
Ale się okazało, że, okazało się, że ludzie do was, nie wiem, piszą, dzwonią, w, jaki, w jakimkolwiek formacie macie komunikację, e, i mówią, mówią wam o realnych, em, potrzebach, co ci ludzie potrzebują.
Mhm.
I pod to robicie produkt, zmiana kursu. Tak było w naszym przypadku.
Mhm.
E, my zawsze jak tworzymy jakąś, e, jakiś produkt, e, jakąś usługę, to jest to bardzo, e, samo stworzenie, ten proces to jest długotrwały, natomiast jak już skończymy to, to jest akcja, reakcja. Wymyślamy, opakowujemy produkt, ciach i zobaczymy, co się będzie działo. W ten sposób.
Mhm.
Nie wszystko szło, nie wszystkie produkty nam się sprzedawały idealnie, natomiast yy, ten schemat dla nas jest najlepszy. Bardzo tak elastycznie podchodząc.
Czyli trochę taką twoją radą jest to, żeby na początek stworzyć kilka małych produktów, jeśli dobrze zrozumiałem, i wtedy badasz sobie, co kupują i odsiewasz to, co jest niepotrzebne?
Nie, raczej nawet nie chodzi o to, że musi być kilka małych produktów, tylko nie skupiać się na jakości tego produktu.
Mhm. Okej. Okej, rozumiem.
Zobacz, ile Windowsów powstało. O, jakieś dziewięćdziesiąt cztery, dziewięćdziesiąt pięć, potem X P, w górę i w górę.
No. No tak.
I z następną wersją coraz było lepsze.
Coraz były lepsze. Mhm.
I Windows nie zarabiał na tym, że sprzedał tą pierwszą dziewięćdziesiątkę piątkę, tylko na tym, że ciągle ulepszał swój produkt, ciągle do przodu, ciągle do przodu, wypuszczał taki, jaki jest i potem ulepszał.
Okej, o to chodziło.
Więc ja, chodzi mi o to, żeby ludzie nie stawali w miejscu i zastanawiali się, co by tu jeszcze zrobić. Ja się boję go ruszyć, bo ja nie wiem, jak to zareaguje na to rynek, ludzie, tak?
Dosyć, tak, no dosyć.
Tylko to trzeba po prostu puścić, zobaczyć, co się wydarzy.
Mamy taki strach przed tym, że coś się nie powiedzie. A na pewno też mieliście takie...
Nagrywanie kursów. Rozmawialiśmy wczoraj o tym, że Ludzi czasami nagrywają kurs miesiącami, zamiast przysiąść po prostu do tego materiału, który mają, nagrać go i go wypuścić, a potem naprawiać ewentualnie.
Tak. Mhm.
Zastanawiać się nad tym, jakby udoskonalać.
Tak, ulepszać, wypuścić update, no tak samo, no.
Tak.
A mieliście takie produkty, że wydaliście, w sensie zrobiliście je i okazały się e, nietrafione trochę? Dlaczego o to pytam? My kiedy w dwa tysiące dwudziestym też się poznawaliśmy, wypuści-, dopracowywaliśmy ogromny kurs social media. Wtedy też zaczęliśmy tworzyć kursy i tak go dopracowywaliśmy przez tyle okresu czasu, bo chcieliśmy, żeby to było takie mięso. Social media się zaczęło zmieniać. Z Facebooka trochę ludzie odchodzili, przechodzili na Instagrama, później TikTok zaczął wychodzić i nagle się okazało, że cała nasza praca poszła do śmietnika, bo to tak się zmieniało, że zamiast zrobić mały kursik o jakiejś specjalizacji, czyli nie wiem, Facebooka. Ale wracając do pytania, mieliście, tak, takie?
Mieliśmy takie produkty, bardzo dużo takich rzeczy. Stworzyliśmy linię skarpetek, które się nie sprzedały.
Mhm.
Do tej pory leżą na magazynie.
Okej.
Nie poszło. Mieliśmy kilka współprac, które też nie, nie poszły. Stworzyliśmy masę kursów, które się słabo sprzedawały. Natomiast z każdym kolejnym produktem zawsze mieliśmy z tyłu głowy, co ten klient potrzebuje, jakie on ma wymagania. My mamy fajną taką społeczność, że nasi klienci tak naprawdę mówią nam o naszych, o swoich potrzebach, z czym, z czym się borykają.
Mhm. Mhm. Czyli pod nich też, pod nich też pro, e, jakby tworzycie.
Pod, podrzucają nam pomysły na produkty, naprawdę.
Mhm. No, najlepszy klient wtedy, wiecie, wie-, co potrzebuje i macie, tworzycie.
To jest... Tak, bo mam taki, tak, Pani Agnieszko, mam taki, taki problem, co mam z tym zrobić?
Mhm.
Agnieszka sprawdza, no nie mamy takiego produktu, no to zróbmy go. I wtedy właśnie
I to jest ważne, słuchanie klienta, co on potrzebuje, a nie to, co my chcemy czasem przekazać. Okej, czyli tak podsumowując, sprzedaż, klient, tak można powiedzieć upraszczając klient,
sprzedaż. Najpierw klient, potem reszta.
najpierw klient, potem reszta, no i trzecie, najpierw jakość, a później jakość. Super, dziękuję Ci za rozmowę. Jeszcze takie bonusowe pytanie, czy masz jakiś może cytat, który cały czas Ci towarzyszy, albo usłyszałeś kiedyś jakąś złotą myśl?
Mm, tak. Y, może nie jest to taka bardzo akurat w, w tym temacie, natomiast y, mi się wydaje, że dużo, dużo osób y, może to y, zainteresować, zainspirować to, że
Mhm.
Tylko sparafrazuję to, bo nie pamiętam dokładnych słów, ale jeśli koń zdechł, to warto z niego zsiąść.
Mhm.
Co to znaczy? Że jeżeli... <laughs> Śmiesznie to zabrzmiało.
No.
Parafrazuję, ponieważ nie, dokładnie nie znam tego cytatu, ale jeżeli macie jakiś biznes, który kuleje i ciągniecie go, próbujecie z każdej strony, tak, śmak, to może warto byłoby się cofnąć dwa, trzy kroki do tyłu i zobaczyć, czy na pewno dalej jest sens inwestować w ten dany biznes, czy nie lepiej pójść gdzieś indziej, poszukać jakichś innych rozwiązań.
Okej. Tego. Tak, bo ten przysłowiowy koń nie zdechł, bo tak, tylko było kilka jakichś czynników, które doprowadziły do tego. Super, to jest naprawdę ciekawe, ciekawa, nie wiem, historyjka, przysłowie bądź jakaś złota myśl.
Tak.
Dziękuję.
Hmm. Dziękuję również.